Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, mówi Jan Franczak w BookTube. Kiedy ktoś odwiedza Kretę, to punktem właściwie obowiązkowym jest odwiedzenie Knossos i ruin, jak się mówi turystom i jak można przeczytać też w podręcznikach, pałacu z epoki minojskiej sprzed trzech i pół tysiąca lat, który najprawdopodobniej został zniszczony przez wybuch wulkanu i potężną falę tsunami. Turyści odwiedzają częściową rekonstrukcję tej budowli i podziwiają różne zmyślne urządzenia, łącznie z łaźniami i systemem wentylacyjnym. Słyszą też o beztroskim bytowaniu mieszkańców tego pałacu, gdyż całego kompleksu nie chroniły żadne potężne mury obronne. I w tym momencie powinien nastąpić charakterystyczny zgrzyt płyty, bo oto interesujący się tą tematyką wcześniej czy później muszą się natknąć na publikację, która podważa tę całą piękną narrację, a przedstawia obraz zupełnie inny cywilizacji minojskiej na Krecie. To praca nieżyjącego już niemieckiego profesora Hansa Georga Wunderlicha, Tajemnica Krety, która w tłumaczeniu Ireneusza Kani ukazała się po polsku jeszcze w dwa tysiące trzecim roku nakładem wydawnictwa Universitas. Mówiąc w ogromnym skrócie, naukowiec, opierając się na swoich badaniach i analizach, dochodzi do wniosku, że wcale nie mamy do czynienia z pałacem, ale potężną nekropolią, że rzekome łaźnie nie zawierały wanien, ale tak naprawdę sarkofagi i tak dalej i tym podobne. Profesor Wunderlich doszedł do wniosku, że po prostu badacze spojrzeli na tę odległą epokę oczami współczesnego człowieka, rzutując dwudziestowieczne wyobrażenia na cywilizację, która była od naszej diametralnie odmienna, a powinni byli odczytywać te znaleziska, patrząc na nie tak, jak mógłby patrzeć człowiek tamtej epoki, a więc umieszczając je w odpowiednim kontekście. Okazuje się, że tak mylne interpretacje niekoniecznie dotyczą aż tak odległych czasów, jak te, w których wybudowano Knossos. Joseph Pearce, autor publikacji poświęconych między innymi katolicyzmowi Szekspira, podkreśla, że bardzo często w interpretacji dzieła literackiego jesteśmy skłonni rzutować na, na nie swoją własną dumę, czy też pychę, bo i tak można przetłumaczyć angielskie pride, i uprzedzenia, zamiast pokornie usiłować spojrzeć na dzieło literackie oczami autora, dążąc do maksymalnego obiektywizmu. Weźmy na przykład pod uwagę wczytywanie w dramaty Barda ze Stratfordu ideologii L G B T.
Z podobnym problemem mamy do czynienia też w interpretacji polskiej historii i to wcale nie sprzed trzech i pół tysiąca lat, o czym przypominają obchody tysiąclecia koronacji pierwszego polskiego króla Bolesława Chrobrego. Jest to rocznica, którą obecne władze, jak już zauważyłem poprzednio na tym forum, e, mówiąc delikatnie, po prostu zignorowały, ale pojawiło się za to kilka interesujących publikacji, na które koniecznie należy zwrócić uwagę. Prezentowałem już w BookTube książki profesorów Grzegorza Kucharczyka i Wojciecha Polaka oraz redaktora Grzegorza Górnego. Warto też zauważyć pracę zbiorową wydawnictwa Dębogóra Obecność Korony, raport o wielkiej tradycji państwowej, która zawiera teksty śmietanki polskiej elity intelektualnej, wśród nich pisarzy, poetów, historyków, duchownych, publicystów i myślicieli. Jest to publikacja, której lektura może być dla wielu otwarciem oczu, realizacją, że to, czego uczono nas w szkole, to w rzeczywistości ahistoryczna wizja nie tylko czasów pierwszych Piastów, ale w ogóle sporej części polskiej historii, że rzutowano na nią nie tylko marksistowskie teorie, lecz spojrzenie współczesnego człowieka ukształtowanego przez demokrację liberalną, myślącego i patrzącego na świat zupełnie innymi oczami. Profesor Grzegorz Kucharczyk w omawianej tu monarchii polskiej już na samym początku podkreśla, że historia Polski to ponad osiemset lat monarchii. Tak zwana demokracja zatem stanowi relatywnie krótki okres czasu. Już to pozwala zmienić perspektywę i nabrać pokory. A jak pisze pan profesor w tekście zamieszczonym w tej publikacji, od czasów koronacji z tysiąc dwudziestego piątego roku, cytuję, pojawiła się w naszej historii prawidłowość. Brak królewskich koronacji oznacza brak suwerenności państwa. Powrót królów oznaczał nawrót suwerennej i zjednoczonej Polski. Natomiast dwa najważniejsze czynniki, które umożliwiły, że państwo pierwszych Piastów stało się królestwem, to świętość i suwerenność. Koniec cytatu. Jednym z ważniejszych esejów w tym tomie jest moim zdaniem Piast na tronie Dawida Pawła Lisickiego, który współczesnemu czytelnikowi polskiemu pozwala wyjść poza schematy serwowane w szkolnych podręcznikach i popularnych opracowaniach. Pisze on między innymi: Nie należy patrzeć na samą koronację jedynie ani jako na pierwszy przejaw dążenia do suwerenności narodowej, ani jako na wybicie się na niezależność w relacjach z cesarstwem. Nie było to najważniejsze. Można wręcz powiedzieć, że te cele były podporządkowane i przyporządkowane czemuś znacznie bardziej istotnemu. Tym czymś najważniejszym było zdobycie pozycji pełnoprawnego króla na wzór Dawida i przez to uczynienie z Polan narodu w ramach Kościoła.
Rozumując, jak to się zazwyczaj robi w kategoriach suwerennościowych, państwowych, świeckich, dopuszczamy się anachronizmu. Rzutujemy naszą ideę suwerenności i państwa świeckiego na czasy Mieszka, Bolesława i ich następców. Robi się z nich wówczas prekursorów nie swojej sprawy, przypisuje się im nie ich własne ambicje i pragnienia. Otóż to, lektura tej publikacji jest naprawdę odświeżająca, takich tekstów jest w niej więcej. Pozwolę sobie tutaj wspomnieć dla przykładu choćby znakomity esej Marty Kwaśnickiej Ołtarz Ojczyzny Stanisław versus Król. Jakże na czasie i stawiający ważne pytania o stan naszej świadomości i tożsamości oraz dochodzący niestety do smutnych wniosków. Ale to tylko fragment tej ważnej książki, resztę znajdą Państwo w środku. To jest naprawdę materiał wybuchowy, acz kontrrewolucyjny. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem!